A więc cześć, siemanko, z tej strony KusarzPL, witam was w pierwszym odcinku z, w siódmym już odcinku z Zagrajmy w LEGO Harry Potter Lata jeden cztery, dokładnie tak. A w dzisiejszym odcinku jest to prawdopodobnie już ostatni odcinek z pierwszego roku Hogwartu, czyli Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Okay, pieniążki, pieniążki oczywiście musimy zbierać. Coś się z... Okej. Okej, odcięło się nam. Coś się zbugowało przez chwilę, że one nie chciały w ogóle się uspokoić. A, czyli powtórkę mamy, okej. Um, tak trochę dziwnie wam powiem, bo coś tak... No powinno być chyba inaczej coś, nie? W sensie coś się... Z... Musimy sobie chyba powtórzyć misję. Bo coś się zbugowało, za szybko coś zrobiłem, słuchajcie. No i niestety. To już widzieliśmy, więc sobie to możemy oczywiście pominąć. Zbugowała się gra, coś za szybko musiałem zrobić i niestety. O, teraz coś zadziałało normalnie, okej. Czy jakiś mini błąd się musiał wkraść. Okej. Super. Składamy sobie oczywiście grającą harfę. O, i teraz zeszli, zeszły z klapy, spoko. Niebieska moneta oczywiście musimy wziąć. I lecimy w dół. Okej, a więc dzień dobry, witam serdecznie w kanałach. <laughs> Okej, pięknie. To jest jakiś kuferek, który bym sobie chętnie wziął. Ale ja go chyba nie rozwalę, co nie? No właśnie. Okej, lecimy, robimy tutaj wszystko. O, ale pieniążków leciało teraz, ojej, oj. Nie, nie lecę w dół, tylko ja chcę tutaj jeszcze sobie porozwalać to. No i patrzcie, tutaj jest nawet niebieska moneta, także bardzo fajnie. Lecimy w dół. <laughs> Okej. O, niebieska moneta, super. Dobra, bierzemy sobie oczywiście Harry'ego. A, nie zadziałało, to okej. Dobra, mamy to. Nie no, prawdziwego czarodzieja raczej zdobędziemy w tym odcinku, raczej to nie powinno być problemem dla nas, co nie? Skoro udało nam się zrobić to przez sześć odcinków, słuchajcie, to co to dla nas, nie? Dobra. Zanim sobie zaczniemy tutaj cokolwiek robić, to ja sobie oczywiście kasę pozbieram. To nie rośnie na drzewach, słuchajcie, niestety. Poprzeszukujemy sobie też wszystkie kąty. O właśnie, tak jak na przykład ten był. Tu nie ma nic akurat. Uuu, pięknie. O, no i pięknie. No i mamy już dwadzieścia tysięcy monet. Tutaj pan czarodziej dał nam tutaj miotłę. Pozbieram sobie najpierw monetki, a później zacznę sobie, wiecie, gonić za tymi kluczami. Okej. Nie ma tutaj nic. E, czy tutaj coś będzie jakaś fioletowa moneta, maybe? Halo, halo.
Chyba tutaj nie ma fioletowej monety, tak coś czuję. No nie, spadłem, cholera. Eee... O, miotła się zrespawniła, spoko. Myk. Jest fioletowa moneta. Wow, i już mamy True Wizard, okej. Także spoko. Dobra. A czemu ja zginąłem? <laughs> Jakim prawem w ogóle? Okej, mamy to. Teraz wystarczy tylko podnieść klucz, włożyć go do dziurki i mamy to. Pięknie. Lecimy dalej. Okej, więc to będzie szachownica. Dobra. Okej. Nasi przegrywają niestety. Okej, to akurat robi granie, ja? Ha, dobrze zagrała. Okej, możemy sobie zrobić kolejnego naszego y, tego gościa. Okej, jeszcze jeden. Okej, dobra. O, widzisz.
Okej, a więc teraz walczymy z Lordem Voldemortem, znanym jako profesor Quirrell. Okej, musimy omijać po prostu jego ciosy, spoko. Okej, dawaj, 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 dawaj. Okej, pięknie. I to jest właśnie piękne nawiązanie do filmu oraz książki, że profesor Quirrell nie może nas dotknąć. Okej, pięknie. Okej, masz ostatnie życie, gościu, i zaraz dedasz. Okej, czyli teraz już będzie trudniej. Daję częściej te kulki czar-, y, ogniste. Więc trzeba naprawdę uważać na to, na swoje ruchy, że tak powiem. No nie, spadłem. Dawaj, dawaj, dawaj. Harry. Dobrze, udało się, zdążyłem jeszcze. A tamta niebieska moneta w tle była. Level complete, słuchajcie. Mamy pięćset tysięcy kasy, słuchajcie. Także mega, mega fajnie. A my skończyliśmy właśnie chyba część pierwszą bodajże. Oczywiście mamy Stone Berry, oczywiście, bo dlaczego by nie. Złote klocki powinny być trzy. Raz, dwa, trzy. Mamy dwadzieścia jeden klocków, nice.
Hmm. Hmm.
Huh? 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 Ah.
Hmm.
<clears throat>
Hmm? Huh? Hmm.
Ah.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Huh?
Ah.
Ha ha.
Oh.
Dobra, czyli Harry Potter oddał kamień filozoficzny oczywiście profesorowi Dumbledorowi, a ten postanowił go wraz z Nicolasem Flamelem go zniszczyć. A, my, a ja dziękuję serdecznie wam za oglądanie. Jest to koniec roku pierwszego, czyli Harry Potter oraz kamień filozoficzny. dziesięć procent gry mamy i e, widzimy się w kolejnym odcinku. A to jeszcze sobie oglądniemy oczywiście do końca. Okej. Także mamy zrobione już dziesięć procent gry, a ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się oczywiście podobał, także trzymajcie się, do następnego odcinka i na razie, hej hej!